Prolog. Level 9. Dawid. Idę sobie radośnie do podbazy. To jeszcze ten czas, w którym lubi się chodzić do szkoły. Na początku lekcja religii, potem przerwa, czas zabaw. Wszystko supi. Gramy sobie w berka. Myślałem już, że to będzie taki piękny dzień. Gdy Golem przyszedł do szkoły. Golem był 2 lata starszy i ciągle się nade mną znęcał. Nauczyciele nic mu nie robili, bo jego ojciec wpłacał im jakieś dotacje na kiju. Właśnie biegłem od ściany do ściany, aby uciec przed berkiem. Wtedy golem znikąd podstawił mi nogę i przewróciłem się na twarz. Straciłem wtedy chyba 3 zęby mleczne. Przechodząc rzucił tylko ze śmiechem: Uważaj, jak biegasz, młody. Moje oczy zalały się łzami, a koledzy zaczęli śmieszkować, byleby przypodobać się golemowi. Taka sytuacja nie miała miejsca po raz pierwszy. Zawsze gdy chciałem być sam, uciekałem do szkolnej kotłowni. Mój tata, konserwator pracujący w szkole, zawsze był zajęty i nie zauważał, jak przemykam przez jego pokój, żeby wejść do dziury znajdującej się za dużym bojlerem. Pomieszczenie, do którego prowadziła dziura, nazywane przeze mnie smoczą grotą, mogłoby pomieścić 3 dojrzałych mężczyzn. Jednak sama dziura była nawet dla małego mnie dość ciasna. Jak zwykle wtuliłem się w kąt wyłożony miękką gąbką. Po chwili, po przeciwnej stronie groty, usłyszałem jakiś dźwięk. Na początku pomyślałem, że to tylko syczenie rury podłączonej do bojlera. Jednak gdy po chwili źródło dźwięku zaczęło świecić mi w oczy latarką, okazało się, że jest to mała dziewczynka. Siedziała skulona w kącie i płakała. Na mój widok odrobinę się przestraszyła. Jako mały gówniak jeszcze nie do końca wiedziałem, jak intulożki, więc zacząłem rozmowę najlepiej jak potrafiłem. Co robisz w mojej kryjówce? Idź stąd. To wcale nie twoja kryjówka. Jest tak samo moja, jak i twoja. Byłem tu pierwszy. Zaraz powiem mojemu tacie i cię stąd wygoni. To zróbmy tak. Ty pozwolisz mi tutaj siedzieć, a ja pomogę ci rozprawić się z tym chłopakiem, który ci dokucza. Przecież dlatego tu siedzisz i płaczesz, prawda? Wcale nie płaczę. Nie jestem frajerem. A skąd wiesz, że golem mi dokucza? Golem? Zaśmiała się pod nosem, jakby chciała sprawić wrażenie, że ukrywa coś przede mną. Twój golem to tak naprawdę całkiem pocieszny chłopak. Każdy potwór ma w sobie trochę z owieczki. Niech będzie. Mamy układ. Nie wierzę, że golem się ode mnie odczepi przez jakąś babę. Podaj mi mały palec, powiedziała, wysuwając malutki palec prawej ręki, który zdawał się znikać w świetle latarki. Złapałem ją za palec, używając mojego. Tak właśnie miała się rozpocząć moja wieloletnia przygoda z Julką. Plan zgładzenia golema stworzony przez Julkę był bardzo przebiegły. Na początek miałem odciągnąć szkolną sekretarkę z sekretariatu. Przygotowałem czerwoną farbę i rozcieńczyłem wodą. Bez zbędnych ceregieli, gdy drzwi do sekretariatu się otworzyły, wylałem na siebie zawartość przygotowanego pojemnika i zacząłem krzyczeć. Gdy ja trzepałem się na ziemi i zebrałem wokół siebie jakiś tuzin nauczycieli, Julka podeszła do komputera w sekretariacie i wydrukowała około 30 zdjęć ojca Golema, pana Żarowicza.
Oczywiście moi rodzice zostali wezwani do szkoły i miałem karę na wychodzenie z domu. Ale jak niedługo później się przekonałem, opłacało się. Gdy następnego dnia przyszedłem do szkoły, na każdej ścianie było zawieszone zdjęcie ojca Golema z dorysowanym wąsem i napisem Żarówa parówa, jak przystało na śmieszków w naszym wieku. Golem, gdy przyszedł do szkoły i zobaczył swojego starego na drzwiach ubikacji, zaczął krzyczeć, że dowie się, kto to zrobił i zabije. Afera na całą szkołę. Specjalnie zwołali rodziców większości uczniów, żeby znaleźć sprawcę. Ale to był dopiero początek. Poczekaliśmy, aż wszystko się uspokoi. W międzyczasie trochę lepiej poznałem Julkę. Dziewczyna jest rok młodsza ode mnie, ma krótkie blond włosy, które często wiąże w kitki. Jej tata importuje owoce i warzywa z zagranicy i sprzedaje wielu firmom w Polsce. Jej mama jest malarką i aktorką teatralną. Lubi czytać książki, oglądać filmy oraz malować. Przez 8 lat przeprowadzała się kilka razy. W skrócie, życie zupełnie inne od mojego. Ja, syn szkolnego konserwatora i bezrobotnej chorej matki, żyłem w zupełnie innym świecie. Kolejną fazą naszego planu było dać znać Golemowi, kto stąpa mu po piętach, jednocześnie będąc odpornym na kontrataki. Planem było wkręcić mu, że mamy zdjęcie, jak pije piwo i wyślemy jego tacie. Wszyscy w szkole wiedzieli, że Golem rzeczywiście popija od czasu do czasu. Zobrazujcie to sobie. Mały chłopaczek i drobna dziewczynka grożą dwa razy większemu chłopakowi prosto w twarz. Oczywiście plan nie wypalił. W głowie przewijały mi się wszystkie możliwe sytuacje, od spłukiwania w toalecie, połamanie kości. Starałem się jednak udawać pewnego siebie. Byłem przekonany, że Julka wpadnie na jakiś pomysł. Jednak gdy się odwróciłem, zauważyłem ją schowaną za drzwiami łazienki. I stałem tam sam na sam. Ja i mój odwieczny wróg. Golem zaczął napierać na mnie, chcąc mnie złapać. Całe życie przeleciało mi przed oczami, a nie było ono za długie. Próbując zablokować cios golema, instynktownie podniosłem kolano do góry, utrzymując się na jednej nodze. Dzięki Bogu zrobiłem to w odpowiednim momencie i w wyniku mojej paniki mój przeciwnik już leżał na ziemi oszołomiony. Ciosem z kolana w brodę. Wtedy wszyscy wokół zaczęli klaskać i śmiać się na widok płaczącego golema. Ja jednak wcale nie byłem szczęśliwy. Nie mogłem uwierzyć, że w momencie apogeum naszego starcia Julka zostawiła mnie samego. Po chwili zobaczyłem ją wybiegającą z toalety z uśmiechem na twarzy, odsłaniającym brakujące mleczne zęby. Podbiegła i wystawiła rękę, jednoznacznie licząc na zwycięską piątkę. Dlaczego mnie tu zostawiłaś? Mogłem zginąć. Wcale nie. Wiedziałem, że ci się uda. Musiałeś tylko uwierzyć w siebie. Po prostu przyznaj, że się wystraszyłaś i uciekłaś. W końcu jesteś dziewczyną. Nie wiem, czego się spodziewałem. Odszedłem, pozostawiając Julkę z pobłażliwą miną. Nie wydawała się ona smutna, wręcz przeciwnie. Z jakiegoś powodu czuła radość i dumę. Następnego dnia Golem przeprosił mnie za wszystko, co mi zrobił. Wytłumaczył, że jego ojciec zajmuje się tylko i wyłącznie pracą, nie ma dla niego czasu i tylko na mnie odreagowywał. Od tego czasu zacząłem kumplować się z 2 lata starszym chłopakiem imieniem Grzesiek. W końcu każdy potwór ma w sobie trochę z owieczki. Zobaczyłem się z Julką i spytałem, dlaczego ona płakała, gdy spotkaliśmy się w grocie.
Odpowiedziała, mój tata miał wypadek. Nagle zbladła. Po chwili ciszy spytałem, zostaniesz moją przyjaciółką? Uśmiechnęła się do mnie i pobiegła w stronę klasy. Akt pierwszy. Level 14. Przyjaźnię się od dłuższego czasu z Grześkiem. Właściwie to dzięki niemu stałem się dość popularny w szkole. No i oczywiście jest jeszcze Julka. Jej ojciec zginął w tamtym wypadku. Zabrał ze sobą czteroosobową rodzinę z nadjeżdżającego zza zakrętu pojazdu. Od tamtego czasu bardzo się do siebie zbliżyliśmy. Spędzaliśmy więcej czasu razem niż samotnie. Łączyło nas kilka zainteresowań. Filmy, podobny rodzaj muzyki. Mimo wielu różnic, a może właśnie dzięki nim, bardzo dobrze się dogadywaliśmy. Zawsze mieliśmy jakiś temat do rozmowy. W każdej szkole istnieje podział na kilka grup. Popularni, nerdy, metalowcy itd. My tworzyliśmy swoją własną, we dwoje. Każdy ze szkoły nas znał, chociaż nic o nas właściwie nie wiedział. Nazywano nas pobłażliwie kochasiami. W pewien piątek wracałem do domu bardzo późno. Pomagałem w organizacji dyskoteki szkolnej. Była zima, więc bardzo szybko się ściemniało. Szedłem właśnie aleją, która skraca moją drogę do domu o jakieś 300 metrów. Rodzice zawsze zabraniali mi tędy chodzić nocą. Nie ma tutaj żadnych reflektorów i często nocują tu bezdomni. Księżyc świecący między budynkami obijał się w kałużach powstałych po niedawno wytopionym śniegu. Na budynku po lewej świeci lekką purpurą hotelowy neon. Pod skórzanymi butami słyszę powolny, harmonijny dźwięk pluskającej wody. Nagle staje się on dużo szybszy. Zdałem sobie sprawę, że ktoś za mną biegnie. Zacząłem biec przed siebie w strachu przed przestrogami rodziców. W końcu skręciłem, chowając się w wejściu do miejscowej rzeźni. Stałem odwrócony do ściany, licząc na szczęście. Cały się trzęsłem. Nagle poczułem delikatny dotyk na moich plecach. Oczywiście przestraszyłem się i krzyknąłem. Jako odpowiedź otrzymałem: cicho bądź głuptasie. Wtedy zdałem sobie sprawę, że to Julka. Odwróciłem się do niej i już miałem coś powiedzieć, gdy zasłoniła mi usta delikatną, drobną dłonią, wyraźnie dając mi znak, abym zachował ciszę. Za jej plecami zauważyłem dwa cienie, szybko przemykające przez aleję. Staliśmy tak około 2 minut, Julka cały czas trzymała rękę na moich ustach. W końcu wyjrzała zza rogu i dała mi znak do wyjścia. W drugiej ręce trzymała dużą butelkę szkockiej. To ty pijesz? Jasne, że nie, odpowiedziała z cichym śmiechem, jakby nadal bała się, że cienie wrócą. W takim razie skąd to masz? Ukradłam. Grymas na jej twarzy ukazywał samouwielbienie i dumę, co bardzo mnie zdziwiło. Ukradłaś? Że co? Nie panikuj, odniosę jutro, obiecuję. Chodziło tylko o odrobinę adrenaliny, rozumiesz, prawda? Powiedziała sarkastycznie, jako że wiedziała, iż nigdy nie byłem ryzykantem.
Masz zamiar tak tu stać? No chodź, pokażę ci coś. Pobiegłem żwawo za Julką, wyraźnie podekscytowany. Zawsze uwielbiałem jej tajemniczość. Po 30 minutach już staliśmy pod budynkiem szkoły. Za dziurawą rynną leżała drewniana płyta, która po odsunięciu odsłaniała wybite okno, dające dostęp do kotłowni szkolnej. Julka odważnie wskoczyła do środka i wyciągnęła w moją stronę rękę z uśmiechem. Wskoczyłem za nią. Po chwili już staliśmy przed smoczą grotą. Staliśmy tam dobre 5 minut, wtedy złapała mnie za rękę i przytuliła do ramienia. Miała na sobie kremowy sweter, czarną spódnicę do kolan i czarną czapkę, założoną na uszy w taki sposób, aby osłonić jedynie jasną grzywkę lekko powiewającą przez ciepłe powietrze ze szkolnej wentylacji. Po chwili gwałtownie wzięła z biurka młotek i zaczęła powiększać wejście do groty. Weszła do środka i pociągnęła mnie za rękę. Usiedliśmy oboje oparci o miękką wykładzinę. Julka wyjęła z plecaka świecę i z pomocą zapałek rozpaliła ją, rozświetlając małe pomieszczenie. Oparła głowę o delikatną ścianę, jej oddech uspokoił się, stał się ledwo słyszalny. Myślisz, że kiedy już nas tu nie będzie, to czy ktokolwiek będzie za nami tęsknił? Jej głos był spokojny i melodyjny. Był cichy, ale rozniósł się po kotłowni harmonijnym echem. Nie wiem. Szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. Właściwie to mnie chyba też nie. Jej ciemnozielone oczy zaszkliły się. Widać było w nich rozmyty blask świecy. Ale zawsze możemy liczyć na siebie, prawda? Momentalnie rozpromieniła się, a na jej twarzy pojawił się strumiony uśmieszek. Jakby spodziewała się moich słów. Przez chwilę patrzyliśmy wspólnie w ogień świecy. Odwróciłem się, próbując coś powiedzieć. Zobaczyłem leżącą spokojnie Julkę. Jej oddech był rytmiczny i spokojny. Spała. Przykryłem ją moim płaszczem i zabrałem butelkę whisky. Wyszedłem z dziury, odniosłem butelkę do sklepu, przepraszając za to, co zrobiłem. Na szczęście sprzedawca okazał się całkiem miłym facetem. Wróciłem do szkoły i położyłem się obok Julki, po chwili zasypiając. Akt drugi. Level 17. Wyprowadziła się do miasta. Tak się złożyło, że jestem razem z Julką. Nowe znajomości, pierwsze inby. Właśnie na jednej z nich poznałem Natalię. Wysoka, śliczna brunetka. Marzenie każdego faceta w okolicy. Trochę zacząłem olewać Julkę. W moim domu ciągle przesiadywała pierwsza miłość. Julka wydawała się uradowana, że miałem dziewczynę. Bardzo zmieniła się przez te kilka lat. Stała się bardziej skryta i cicha. Nawet zaczęły się lubić, wspólnie malować paznokcie, inne takie babskie sprawy. Cieszyłem się, ale w głębi duszy miałem nadzieję na odrobinę zazdrości. Minęły 3 miesiące, a Natalia zamieszkała z nami. Nasze mieszkanie było całkiem spore. Tylko 2 pokoje, ale z pokaźną powierzchnią.
W szkole szło mi świetnie i w dodatku każdy weekend inby ze śliczną dziewczyną. Moją osiemnastkę spędziliśmy w trójkę w plenerze. Nie chciałem robić z niej imprezy. Gdy Julka zasnęła, przeżyłem swój pierwszy raz z Natalią. Mijały kolejne tygodnie. Od czasu do czasu wpadał do nas Grzesiek, ale nie będę tracił czasu na opisywanie moich relacji z nim. W każdym razie był to mój najlepszy kumpel. Pewnego razu poszedłem z Grześkiem i Natalią do klubu. Julka musiała uczyć się do egzaminu. I tak zawsze tylko stała przy barze i wychodziła bardzo szybko. Typowa imprezowa rutyna. Lufa, lufa. Do łazienki na blanta, kolejna lufa. Minęło tak z 2 godziny na tańczeniu. Ładnie się wkręciłem. Poznałem jednego Tomka, gadaliśmy sobie o filmach, wydawał się spoko mordą. Z oczu zniknęli mi Grzesiek i Natalia. No to idę do łazienki ich poszukać. Nawet w damskiej sprawdziłem. Nic. Idę na parking zapalić fajkę. No a z mojego samochodu słychać jęki. Otwieram drzwi, a tam Grzesiek pierdoli moją dziewczynę. Oczywiście tłumaczenie, że to przez alkohol i zioło. Kazałem im obojgu spierdalać. Do domu wróciłem wkurwiony jak nigdy. Zebrałem rzeczy Natalii, wyrzuciłem przed mieszkanie. Julka nawet o nic nie pytała. Wyraźnie wyczuła, co się stało. Położyłem się do łóżka. Całą noc nie mogłem spać. Późną nocą do mojego pokoju przyszła Julka. Stanęła przed moim łóżkiem, w długiej koszulce sięgającej jej prawie do kolan z mokrymi, rozpuszczonymi włosami. Chwilę tak stała i patrzyła na mnie, chyba myśląc, że śpię. Jej sylwetka była idealnie widoczna w świetle księżyca przebijającym się przez firany. Po chwili cicho podeszła do łóżka i delikatnie wsunęła pod grubą, ciężką kołdrę, przytulając się do mojej piersi. Oczywiście pomyślałem, że to dość jednoznaczne, ale nie myślałem o tym za dużo owej nocy po dużej ilości alkoholu. Obudziłem się wcześnie rano. Obudził mnie dźwięk rozbijanej butelki piętro wyżej. Julka wciąż spała, a spod puchowej kołdry wystawał tylko jej mały nosek. Objąłem ją delikatnie. Przez te wszystkie intensywne dla mnie miesiące ona się pilnie uczyła, nigdy mi nie dorównując, lecz będąc niewiele gorsza. Nigdy nie chodziła na imprezy. Zawsze wolała ciszę i spokój. Od facetów również się odganiała. Jestem też przekonany, że nigdy nawet się nie całowała, mimo niewątpliwej urody. Może jest lesbijką? Nie, nie ukrywałaby tego przede mną. Natalia miała dwóch facetów przede mną. Nie była dziewicą, gdy zaczęliśmy być razem. Poczułem się dość wyjątkowo, myśląc, że nikt nie zbliżył się do Julki tak bardzo jak ja. Mimo że jedynie się czasem przytulaliśmy, to jej ciało należało do mnie tak jak do nikogo innego nigdy wcześniej. Co ja w ogóle gadam? Ona wcale nie jest w moim typie, to po prostu dobra koleżanka. Muszę jej powiedzieć, że nic z tego nie będzie. Wyskoczyłem z łóżka, ubrałem się i usiadłem na fotelu stojącym przed łóżkiem, na którym wciąż spała Julka. Po jakichś 20 minutach otworzyła oczy, ziewając i przeciągając się niczym kot. Spojrzała na mnie ze słodkim uśmiechem. Czułem się okropnie, będąc zobligowanym do powiedzenia jej, co o nas myślę. W końcu w ogóle do siebie nie pasowaliśmy. Słuchaj, powiem prosto z mostu. My nie możemy być razem, ja nie myślę o tobie w ten sposób. Na jej twarzy pojawił się grymas zdziwienia, a jej oczy zalały się łzami. To nie chodzi o to, że czegoś ci brakuje, po prostu nie pasujemy do siebie, wolę inny typ dziewczyny.
Mój głos stał się drżący, wręcz histeryczny. Nawet nic nie opowiedziała, tylko wybiegła z płaczem. Ubrała się i wyszła. Akt trzeci. Julka wróciła wtedy bardzo późnym wieczorem. Śmierdziała alkoholem, była kompletnie pijana. Było to do niej bardzo niepodobne. Wystraszyłem się. Położyła się na kanapie i zaczęła śmiać. Opowiedziała mi o poznanym chłopaku, dała mu swój numer, umówiła się za kilka dni. Chyba nigdy nie widziałem jej tak szczęśliwej. Wywołało to u mnie zakłopotanie. Trochę mnie to dobiło. Ale w końcu czego się spodziewałem, sam tego chciałem. Następnego wieczora poszedłem trochę odreagować na imprezę do pobliskiego klubu, oddalonego zaledwie o 3 przecznice od mojego mieszkania. Poznałem tam Weronikę. Była bardzo ładna, choć inteligencją nie grzeszyła. Ale właściwie to tego mi było trzeba. Po kilku drinkach i gładkiej gadce była moja. Mi jakoś alkohol do głowy nie uderzył, ale zabrałem ją do mieszkania. Kazałem jej być cicho, żeby nie obudzić Julki, ale była tak pijana, że obijała się o wszystko na swojej drodze. Wreszcie doszliśmy do mojego łóżka, popchnęła mnie na nie i od razu przeszła do rzeczy. Jakoś nie sprawiało mi to takiej przyjemności, jakiej się spodziewałem. Nagle w całym mieszkaniu rozbłysło światło. W progu drzwi stała Julka i patrzyła na nas przez chwilę. Zaczęła się wydzierać, że jest moją dziewczyną i kazała Weronice spierdalać z naszego mieszkania. Gdy ta wybiegła z mieszkania, całkiem naga Julka zaczęła się głośno śmiać. Mi wcale nie było do śmiechu. Wytłumaczysz mi, co to było? Myślisz, że możesz odpierdalać takie rzeczy? Och, daj spokój, znajdziesz sobie kolejną idiotkę. <laughs> Ty po prostu jesteś zazdrosna, bo wcale mi się nie podobasz, a od tylu lat się o to starasz. Zrozum, między nami nic nie ma. Nic. Trochę mnie poniosło. Nie, bardzo mnie poniosło. Myślisz, że jesteś lepszy ode mnie? Ja miałam tyle facetów na twoje miejsce, że nawet sobie nie wyobrażasz, ty imbecylu. Ja robiłam tak dużo dla ciebie. Myślisz, że ktokolwiek zna cię tak jak ja? Że ktokolwiek sprawi, że będziesz szczęśliwy tak jak ja bym to zrobiła? O mnie nie masz co się martwić. Ja będę szczęśliwy. Mogę ci to nawet obiecać. Nie przypominam sobie, żeby kiedykolwiek w taki sposób wybuchła. Masz rację. To koniec. Mi już też nie zależy. Idę do Marcina. On chociaż o mnie w ogóle dba. Marcina? Doroszeńskiego Marcina? <laughs> Nie mówisz serio, prawda? O co ci tym razem chodzi, co? Przecież on jest dealerem. Nie mów, że nie wiedziałaś. Wiedziałem, ale nie obchodzi mnie to. On jest czuły i zależy mu na mnie. No dalej, Julka, nie bądź głupia, przecież jemu zależy tylko na tym, żeby cię zaliczyć i dobrze o tym wiesz. I może tego chce. Tylko ty możesz sobie pozwolić na coś takiego? Daj spokój, ty nie jesteś taka. Przepraszam, okej, nie chciałem cię zdenerwować. Usiądźmy i pogadajmy na spokojnie. Dobre mi sobie. Wybiegła z mieszkania z hukiem. Byłem strasznie wkurwiony. Wyjąłem z lodówki butelkę tequili i usiadłem przed telewizorem. Minęły jakieś 2 godziny. Było późno. Zacząłem się martwić.
Z głowy nie mogłem wyrzucić obrazu jej kochającej się z tym prostakiem. Co ja odjebałem? Przecież zawsze mi na niej zależało, zawsze ją kochałem. Czy ja... Tak. Tak, zawsze ją kochałem. Kurwa mać, co ja zrobiłem? Moje serce przepełniła radość i strach. Mimo że ledwo stałem na nogach, to wsiadłem do samochodu. Zadzwoniłem do Grześka, on gdy tylko odebrał, zaczął mnie przepraszać i pytać, co się stało. Ja tylko spytałem o adres Marcina i rozłączyłem się. Minęło może 10 minut i już stałem pod blokiem, w którym mieszka Marcin. Wszedłem na trzecie piętro i stanąłem przed mieszkaniem numer 7. W powietrzu czuć było zapach marihuany i alkoholu. Wziąłem głęboki oddech. Zapukałem energicznie do drzwi. Otworzył Marcin. Jego oczy były całe czerwone. Ewidentnie był cholernie naćpany. Za jego plecami zobaczyłem Julkę. W samej bieliźnie, ze strzykawką na stole. Moje serce na chwilę kompletnie stanęło, powodując przeszywający ból w piersi. Wbiegłem do środka, delikatnie złapałem za szyję Julki, próbując wyczuć tętno. Było bardzo słabe. A może wcale nie jest tak źle? Może to tylko alkohol uderza mi do głowy. W każdym razie muszę jej pomóc. Wyjąłem z kieszeni telefon. Drżącymi rękoma wystukałem 112. Po słowach potrzebuję karetki na ulicę, poczułem pistolet przy skroni. I usłyszałem: odłóż ten telefon, skurwielu. Zrozumiałe, zaraz wpadłaby tu policja i Marcin poszedłby siedzieć. Odwróciłem się do niego twarzą, spojrzałem prosto w oczy z pogardą. Na jego twarzy zobaczyłem uśmiech. Pogardliwy kurwa uśmiech, jakby ze mnie kpił. Złapałem za jego ręce i podniosłem w taki sposób, że pistolet był skierowany ku górze. Jednak Marcin, dobrze zbudowany, był silniejszy ode mnie. Po chwili przepychanki słychać wystrzał. Obaj upadliśmy na ziemię. Nie poczułem żadnego bólu. Szybko zacząłem obmacywać każdą część swojego ciała w panice, szukając dziury od kul. Marcin robił to samo. <laughs> Nic mi nie jest. Ale Marcin też jest cały. Gdzie jest kula? Nie potrzebowałem długiego czasu na odpowiedź. Odwróciłem się i zobaczyłem kanapę, powoli zalewającą się krwią. A w brzuchu Julki dziurę od kuli. To, co wtedy poczułem, nie może zostać opisane słowami. Uczucie utraty ukochanej osoby przez własną arogancję i głupotę. Szybko wziąłem ją na ręce i pobiegłem do samochodu. Moje oczy ciągle były pełne łez. Jechałem jak szalony, nieraz mijając czerwone światła. Wreszcie dojechałem. Cały brzuch Julki był we krwi, a na fotelu powstała jaskrawa kałuża. Szybko wbiegłem do szpitala, wołając histerycznie o pomoc. Po chwili widziałem, jak wieźli Julkę na salę operacyjną. Minęła godzina. Lekarze skończyli operować. Pielęgniarka powiedziała mi, że Julka jest w stanie krytycznym i jutro dowiemy się, czy będą potrzebne kolejne operacje. Spojrzałem na nią leżącą w łóżku szpitalnym.
Była spokojna. Spała. Dokładnie ją obejrzałem. Duże czoło, krótkie nogi, lekko wykrzywiony nosek. Wszystkie wady, jakie wcześniej zauważyłem, przemieniły się w odchylenia od ideału. Kosmetyczne. Błędy popełnione przy kreacji anioła. Położyłem się obok, głaszcząc jej miodowe włosy. Dużo myślałem o tym, co przeszliśmy razem. O tym, że nigdy nie byłem sam dzięki niej. O tym, jak ją potraktowałem i gdzie to nas doprowadziło. Po kilku minutach obudziła się, otwierając duże, zmęczone, zielone oczka i patrząc na mnie zdziwiona. Cześć. Zacząłem się śmiać przez łzy. Jak się czujesz? Bywało lepiej. Przepraszam, to wszystko moja wina. Nie przepraszaj. To wcale nie twoja wina. Tylko i wyłącznie moja. I to ja bardzo przepraszam. Kocham cię, mała, naprawdę. Nie wiem, dlaczego nie mogłem się do tego przyznać. Objęła mnie i pocałowała w policzek. Wszystko już będzie dobrze. Pamiętasz, co planowaliśmy? Ty będziesz aktorką, a ty prezydentem. Tak, pamiętam. Zamieszkamy na wsi i będziemy produkować bimber, a potem umrzemy w wieku 80 lat jako szczęśliwi staruszkowie. Ale my byliśmy naiwni, jak w to wszystko wymyśleliśmy. Wcale nie, jeszcze nam się uda, zobaczysz. Nie o to chodzi. Dużo lepiej byłoby hodować zioło. Na twarzy Julki pojawił się szeroki uśmiech. Patrzyliśmy na siebie przez długi czas. Wtedy pierwszy raz ją pocałowałem. Przytuliła się do mnie mocno i zasnęła. Byłem tak szczęśliwy, że chciałem zacząć krzyczeć. Chyba przez 20 minut śmiałem się do samego siebie. Wtedy zasnąłem. Julka zmarła tej nocy. W wyniku obrażeń wewnętrznych. Gdy się obudziłem, w jej drobnej, zimnej rączce znalazłem pogięte zdjęcie. To było nasze pierwsze wspólne zdjęcie po zamieszkaniu razem. Na odwrocie napisała: Wiem, że będziesz teraz załamany, ale nie ma o co się martwić. Wyjdź teraz ze szpitala, pójdź do sklepu, ukradnij najdroższą butelkę Szkocji, jaką znajdziesz. Teraz przyjdź do szkoły, przytul się do miękkiej wykładziny i podaj mi mały palec. I bądź szczęśliwy. Obiecałeś mi to.